Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z New Jersey. Jesteśmy teraz w Wildwood, gdzie będziemy spędzać święta wielkanocne. I pokażemy Wam zaraz, jak wygląda jeden z najbardziej popularnych w New Jersey deptaków poza sezonem.
Tak wyglądają lokalne baseny poza sezonem.
Generalnie feeling to ja mam tutaj jak z jakiejś dynastii. Czekam, aż wyskoczy Alexis albo Crystal albo coś, bo to wszystko wygląda jak ze starego amerykańskiego serialu. Kurorty, deptaki, knajpy, to wszystko tak jak ktoś to zbudował, nie wiem w jakich latach, 70., 80. Tak zostało i tak jest. Niesamowite.
Jesteśmy pod deptakiem. Tam już jest wydma, raczej sztuczna wydma. I za nią ocean.
Ale plaże są zamknięte, bo jesteśmy poza sezonem.
Wielopiętrowe hotele. Tam i tam. Teraz kompletnie puste, ale podobno w sezonie nie da się tu wynająć pokoju na ten sam rok. Wszystko na rok do przodu wynajęte.
To się nazywają ekskluzywne wakacje. Cały deptak dla siebie. Jako że jesteśmy w rodzinnym kurorcie, za mną jest bardzo dużo różnych kiosków, bud z jedzeniem, ze słodyczami, z koszulkami, oczywiście otwartych tylko w sezonie. Jedną z ciekawszych rzeczy są na przykład różne rodzaje pączków, między innymi czekoladowy pączek z bekonem. Czekoladowy z bekonem wygrywa dziwność, ale niestety miałam kiedyś okazję go spróbować i nie było to najlepsze doznanie.
Poza jedzeniem, skoro atrakcje dla dzieci, to salony gier i Luna Parki. Trzy! Trzy na jednym tym boardwalku. Wszystkie nieczynne, wszystkie zamknięte, ale jeden nie do końca zamknięty.
Wszystkie trzy lunaparki są zamknięte obecnie, ale chodzimy tutaj często, więc może kiedyś nam się uda wbić na krzywy ryj do jednego i pokazać to bardziej ze środka. Idziemy na Urbex. Idziemy zobaczyć nieczynny lunapark.
Urbex. No jest kamera.
Klasyczna karuzela pod szmatą akurat. Ale jest mniej klasyczna. Z motocyklami. Happy Feet. Luna Park kompletnie nie ma filmu, zasady, klimatu. Wszystko pomieszane. Jej, jakby działało, to mógłbym jeździć na wszystkim.
Te wszystkie wodne rzeczy bez wody.
Ale to jest wodna rzecz na łódki.
Tak.
Ale tam wygląda, jakby była wodna rzecz na ludzi.
Tak, zjeżdżalnie.
A to jest chyba roller coaster hot dog. Na górze jeździsz zygzakiem po musztardzie, a na dole po keczupie.
Że co? To możliwe. Tam jest napisane frytki.
Ale tak co by nie mówić, to poza tym, że jest to kompletnie puste, to nawet niektóre części wyglądają na porządne, na nowe. Na przykład ten tutaj. Tylko trochę pordzewiały.
Niebieski.
Jersey szczęśliwie nie jest zbyt czerwonym stanem, więc najwyżej nas aresztują, ale chyba nie zastrzelą.
Nie przekonałeś mnie.
Karolinie bym nie wchodził.
Tak, to był hot dog do jeżdżenia. Dog Whopper.
No dobra, udało się.
Ani nie zaaresztowali, ani nie zastrzelili.
Dokładnie. Prawdopodobnie nagrali na kamerę, ale chyba nas nie znajdą. Nie wiem po czym.
Tak od razu chyba nie.
Tylko od razu chyba nie.
Nie wiesz po czym? Po fioletowych włosach. I bluzie Playboya.
Za nami jest salon gier, tak zwany gaming arcade, w którym głównie rozmieniamy pieniądze, żeby zrobić pranie, bo pralka jest na ćwiartki, ale też udało lub nie udało nam się, spoiler alert, zagrać w tych automatach i nic nie wygrać. Ale chodźcie, pokażemy wam, jak to wygląda w środku.
Pizdą na Grincha.
To chodź, jak nas wyrzucą, to nas wyrzucą. I wszystko jest takie śliczne i ja chcę wszystko wyłowić, każdego jednego pluszaka. Ja się bardzo stresuję, bo chcę złapać mężowi Czubakę.
Ale
Gdzie to się daje? Tu?
tu.
I co teraz? To nie jedzie.
Wypadło z powrotem? Nie.
Nie.
No to?
Co? Nieszczęście. To dalej nie jest warte 1/4 prania.
Nie jest. W ogóle nie jest.
I to wszystko można wygrać. Teoretycznie za 25 centów. I nasza ukochana maszyna wypełniająca nam czyste gacie.
Today's hits and yesterday's favorites. 98.7 The Coast.
Zobaczcie jeszcze za mną, jaka jest przepiękna plażowa pogoda. Piękna, można się opalać.
Okay. Cały ten boardwalk jest naszym codziennym miejscem spacerowym. Mam okazję zobaczyć, że dosłownie każdego dnia otwiera się jakaś nowa, pełna nadziei knajpa. Frytki.
To nie są frytki.
To nie są frytki, to deep fried Oreos.
Deep fried Oreos.
Sklep z koszulkami. Wczoraj go jeszcze nie było.
O wow. Plaża, jak widać, długa i szeroka, a chmury zasuwają bardzo.
Bardzo.
Tak.
I nie dajcie się zmylić moim ciuchom, to jest jakieś może 16 stopni.
Może.
Teraz perełka całego boardwalku, perełka.
Coś ty? Sklep z ozdobami świątecznymi. Otwarty tylko latem.
Wspaniałe.
Genialny pomysł. Jeszcze jedna czynna chyba obecnie atrakcja. Plaża dla psów. Właściwie dog park, park dla psów na plaży. Fragment promenady jest w remoncie, więc robimy skrót przez plażę i idziemy do drugiego Luna Parku.
A jak? Dobra, weź teraz. Jestem piękna?
Zawsze.
No i właśnie, jak widzicie, ja tu siedzę i czekam na plażową taksówkę. Bo plaża jest długa i szeroka, można się zmęczyć chodzeniem pomiędzy Luna Parkiem i Luna Parkiem i knajpą, i knajpą, i knajpą, i knajpą. Więc są tutaj plażowe taksówki. Jeszcze nie wiem, czym są te taksówki, bo samych taksówek per se nie widać. Ale wiadomo, że po tej plaży mogą jeździć auta, które już tam gdzieś za nami widać. Więc może to normalnie będzie taksówka. Ale tego się nie dowiemy.
No nie. Zaremontowaną częścią ewidentnie jest główna część deptaku, bo tu już coś się dzieje.
I coś słychać.
I
Albo kogoś.
mamy czynne knajpy. Mamy ludzi.
Tak. Już nie jest taki ghost town jak zwykle.
Zobaczymy, co dokładnie jest w tym pół Ghost Townie. Już działają tatuaże i robienie warkoczyków.
Jak to warkoczyków?
Henna i hair braiding, żono. Jak to dobrze, że idziesz do fryzjera niedługo, nie musisz robić warkoczyków.
To bardzo niedobrze.
Ciekawe, co zrobili z rybkami w akwarium, bo akwarium jeszcze nie jest czynne. No i tym sposobem dotarliśmy w okolice trzeciego Luna Parku i stąd żegnamy się ze spaceru, a zapraszamy do towarzyszenia nam na śniadaniu wielkanocnym. Pa.